Dzień dobry. Dzień dobry. bardzo. 11? 12? 12? Środa. Tydzień temu był popielec. Pamiętacie? Z ewangelii według świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To pokolenie to ludzie źli. Domagają się znaku, lecz będzie im dany jedynie znak Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak samo i syn człowieczy dla tego pokolenia. Królowa z południa wystąpi na sądzie z ludźmi tego pokolenia i potępi ich, bo ona przybyła z krańców Ziemi, aby słuchać mądrości Salomona, a przecież tu jest ktoś większy od Salomona. Mieszkańcy Niniwy powstaną na sądzie z tym pokoleniem i potępią je, bo oni nawrócili się dzięki nauczaniu Jonasza, a przecież tu jest ktoś większy od Jonasza spektakularne objawienie, popis i tak dalej. Kontekst, jak w większości przypadków, jest tu dość istotny. Jesteśmy w trakcie podróży Jezusa do Jerozolimy i jesteśmy tutaj w momencie odpowiedzi Jezusa na domaganie się znaku przez mm, ludzi, którzy Go słuchali i którzy wcześniej cuda widzieli. Chcą więcej. Chcą może bardziej spektakularnie, jeszcze bardziej spektakularnie. Cuda rób! Co się patrzysz? Cud. No, proszę bardzo. Jakie cuda jeszcze zrobisz? No, no. Jezus, ym, no ostro tutaj reaguje, w sensie traci cierpliwość, tak myślę. I, i, I można to odbierać w taki sposób, chcecie, żeby wasza wiara była jak emocje? No emocje ulecą raz, dwa. Dajcie mi spokój. To trochę tak, nie? Figę z makiem, ty. Kurde, znaków się zachciało, znaków. Myślę, że ważne jest, ważny jest taki kulturowy kontekst, że Żydzi w I wieku oczekiwali takiego spektakularnego mesjańskiego objawienia. Najlepiej, niech ten Mesjasz w ogóle położy trupem wszystkich Rzymian, wiadomo, ale no właśnie, pewna spektakularność objawienia tego, tego Mesjasza. Jezus nie chce, żeby jakakolwiek spektakularność objawienia była warunkiem wiary, w sensie nie chcę słyszeć czegoś takiego, że no o dobra, to my uwierzymy, jak ty zrobisz to i to. Zrobisz cud o takiej i takiej, takim i takim poziomie spektakularności. No nie, nie tędy droga. Jezus konfrontuje tutaj Żydów z wiarą pogan. Jezus robił to nieraz. Przywołuje oczywiście królową z Południa, przywołuje Ninivitów. Mamy też w Ewangelii na przykład satnika, poganina, Syrofenicjankę, pogankę. Ci ludzie nie oczekiwali znaków. I to jest istota, nie? Zobaczcie, ci ludzie nie oczekiwali znaków. No bo znak Jonasza, nie? Wtedy Jonasz do Niniwy. Niniwa, stolica Asyrii. To tak jakby dzisiaj Moskwa, stolica Rosji. Mniej więcej, myślę, podobny stosunek. No i myślę, że reakcja słuchaczy taka była, to jest takie granie na nerwach, tak, tak, taka reakcja, no znowu wychodzenia ze strefy komfortu. Już już, proszę bardzo, wychodzimy ze strefki komfortku, proszę bardzo, już idziemy. Na pewno życi się denerwowali, no bo jeżeli słyszysz jako Żyd, że poganie mają lepszą wiarę niż ty, tak mówiąc o bardzo dużym uproszczeniu, to miły komunikat dla ciebie jednak nie jest. My, Polacy, Katolicy, słyszymy od Jezusa. Że właśnie ktoś wierzy w cudzysłowie bardzo dużym ktoś wierzy lepiej od Was, że nigdzie w Polsce nie spotkałem takiej wiary jak tam gdzieś. Boże. Co On powiedział? Więc Jezusowi chodzi o głoszenie słowa. Yy, I na podstawie głoszenia słowa. Yy, Przychodzi na wrócenie. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Jest to, myślę, spójne. Wiara nie rodzi się z tego, że zobaczymy spektakularne cuda. Chociaż tak intuicyjnie to moglibyśmy powiedzieć, no tak, tak, jakbym tak zobaczył dzisiaj, po prostu nie wiadomo, tam mojego anioła stróża, mówię, teraz pierwszy z brzegu przykład, no to moja wiara się wzmocni. To, to jest pewna ułuda jednak. Także Jezus mówi. Yy, Oznaku Jonasza, jako o tym głoszeniu słowa, słowa, które też Jonasz głosił w Niniwie. Jezus tutaj głosi słowo, i to ma być ten punkt, który y, przybliża ludzi do Boga. No a oni wiadomo, że bardzo tu cuda robić, a nie tam jakieś głoszenie. Słuchać tylko i słuchać. Więc myślę, że spokojnie można odebrać ten fragment y, Ewangelii jako taki fragment, w którym po prostu Jezusowi siadła cierpliwość. Cringe. Cringe to jeszcze taki na siłę, naprawdę. Nie. Skończyłem się. Skończyłem się. Jeżeli podoba Ci się to, w jaki sposób podchodzę do Słowa Bożego i jaka jest treść tych filmików, zapraszam Cię do polubienia tego filmu, do zasubskrybowania kanału, do skomentowania. To będzie bardzo cenny feedback dla mnie. Jeżeli uważasz, że moja praca jest tego warta, możesz wesprzeć portal Siewca poprzez link, który jest w opisie tego filmu. Dzięki!